dwa, a my pójdziemy zająć się pierwszym ciałem, które mamy, którego mamy się pozbyć dla R.
Jasne.
Jest w magazynie tutaj, w głównej dzielnicy Denerim, więc plus,
Jak chcesz.
że tak blisko i nie trzeba szukać daleko. A to weźmiemy. To pora nie będziemy brali.
Nie dam się wrobić. To od samego początku źle wyglądało. Nie wierzę, że przyszedł tutaj w interesach.
Zaczynajmy.
No, dzięki. Nie zamierzam tu zostawać, żeby przekonać się, jak to się dalej potoczy.
No właśnie. Bawimy się w... Nie wiem, jak na takich ludzi się mówi. Kogoś, kto mm, zatuszowuje sprawę. Oczywiście w niezbyt legalny sposób. Możemy niestety tylko jedno ciało naraz przenosić.
Tak jak jeden jest świat.
I siup do studni.
Fałszywym bogom.
Nie wspomniałaś o krzesiwie i
Oczywiście to jest tylko pierwsze zadanie z ciągu zadań dla e, danego osobnika.
On mnie zaatakował. To nie moja wina. Dlaczego mnie zaatakował? No. Muszą się nauczyć, żeby ze mną, <laughs> z, z nami nie zadzierać, co nie? To znaczy, on teraz po prostu zniknie, prawda?
No, no właśnie. Więc wykonamy to zadanie dla R.
Magia istnieje po to,
A, no, no. Wrzuć worek. Dobra, jeszcze jedno ciało zostało z tego, co pamiętam. Ono jest w Perle.
czyniących zło i nie zaznają spokoju ani na tym świecie, ani
A tak, mamy dostarczyć jeszcze listy z kondolencjami.
Tak?
Mam dla ciebie list od nieregularnych Blackstone'a.
W porządku. Pokaż. Dlaczego? Czym zasłużył sobie na taki los?
Dobra. Jeszcze chyba trzy listy mamy do dostarczenia. Na szczęście wszystkie chyba w Denerim się dostarcza. Chyba. Zaraz zobaczę w e, dzienniku.
Strasznie ciemno coś się zrobiło nagle tutaj. Może być wina e, modów i tekstur. Czasami tak się dzieje.
Twórca, zakon, templariusze, ktokolwiek, ocalcie mnie! Nie chciałem go zabić, możesz to jakoś
Zaczynajmy.
Pozwól, że ja to zrobię.
załatwić?
Proś, o co zechcesz.
A, patrzcie, tu jest ostatni list miłosny.
Ja sam dałbym sobie z tym radę. Dzięki, ja, ja chyba muszę się gdzieś schować.
Wiecie co? Chyba to pierwszy raz, kiedy zdobyłem wszystkie listy miłosne. Może oddam je i wykonam dla tego drugiego chociaż raz. To by było ciekawe w sumie doświadczenie.
Tak jak jeden jest świat, jedno życie, jedna śmierć.
Dobra, zadanie zaktualizowane. Można iść, powiadomić.
Wspomniałaś o krzesiwie i hubce. Cud, po prostu cud.
Nie gap się na mnie, chamie. Mogę poprosić ojca.
Patrzcie, no nie wiem, co z tymi teksturami. Będę musiał za chwilę zresetować grę.
Czego ci trzeba, nieznajomy?
Ale dlaczego tylko w środku? Wykonałem przysługę dla jednej z zainteresowanych osób. Dyskretnie potakuję i zapisuję twoją zasługę. Posprzątałeś bałagan dla nieznanych, yy, dla niezna-, nieznanych ci, ale bardzo wdzięcznych zleceniodawców.
Czego ci trzeba, nieznajomy?
Hmm, ktoś potrzebuje pomocy niekoniecznie całkiem legalnej? Aha, czyli listów już nie oddamy. Tamci są dwaj ze sobą w konflikcie, że tak powiem, czyli jak dla jednego się wykona, dla drugiego już nie da rady. No trudno.
A, a ja teraz zresetuję grę, bo już wkurzają, wkurza mnie to, że nie ma tekstur w środku budynków. Poczekajcie chwilkę. Dobra, jestem z powrotem. Eee, czy się poprawiło, to zobaczymy przy jakimś następnym odwiedzaniu budynków. A teraz... Eee, niech no pomyślę. Drobne przysługi. Udaj się w miejsce w lesie... Aha. Użyj łuku, aby wystrzelić wiadomość ponad wierzchołki drzew. Okej, czyli musimy na chwilę jeszcze udać się do lasu. Ale to zaraz. Najpierw oczyścimy zaułki z przestępców.
Robi się.
No i najpierw pójdziemy tutaj. Oczywiście atak po drodze, bo jak żeby inaczej. Nawet w stolicy nie można być bezpiecznym. Oczywiście już widzimy na mapie, że zasadzka jest. Bandyta, bandyta, bandyta.
Wróg nadchodzi.
Cześć bandyci. No właśnie takich sprytnie obeszliśmy, że ta druga grupka, co po drugiej stronie bramy stoi, nie ruszyła na nas. Oczywiście nie podejdziemy do nich, niech... Albo dobra.
Poddaj się, póki możesz.
Robi się. Będzie łatwo. Uważaj lepiej!
Gdzie biegniesz?
Ruszajmy do walki.
Pokaż, co potrafi.
Dobra, i tyle byłoby z zasadzki.
Pozwól, że ja to zrobię.
Trochę nieudanej z ich strony, muszę powiedzieć.
Jasne.
Można by rzec darmowy exp. Trochę srebrników. Dobra, wychodzimy stąd i lecimy dalej. Nie powinno długo nam zająć oczyszczanie tych uli-, li-, tfu, wybaczcie, uliczek. Herszt. Najpierw trzeba podejść.
Wróg nadchodzi.
Jak chcesz.
No dobra, rozprawmy się z nimi.
Udało się.
Jak chcesz.
Oczywiście Leliana już popędziła. Jest tu jakiś mag? Nie, żaden.
Robi się.
No, poszliśmy do dobrej uliczki, bo tutaj mamy aż trzy zadania poboczne. Pierwsze właśnie wykonaliśmy, znaczy część pierwszego, czyli pozbycie się bandy oprychów. Drugie, dostarczenie wiadomości od nieregularnych Blackstone'a.
Tak? W porządku. Pokaż. Dlaczego? Czym zasłużył sobie na taki los?
Dobra, drugi list dostarczony. Kolejne zadanie to od kolektywu magów. Jakiś czas temu braliśmy z wymalowaniem jakichś tam pierdół na drzwiach e, magów krwi. Znaczy domostw, e, w których mieszkają magowie krwi ponoć.
Będzie łatwo.
Więc tu jest drugi. Udaj się do pozostałych domów, rodzin magów oskarżonych o praktykowanie magii krwi. Zaznacz frontowe drzwi, aby uma umazać je... E, co? E, zaznacz frontowe drzwi, aby umazać je koźlą krwią z fiolki. Gdy zaznaczysz już cztery domy, wróć do kolektywu po nagrodę. Mhm. To był chyba drugi, z tego co pamiętam. No i ostatnie zadanie. Nie pamiętałem, jak szybko tu, kiedy tu trafię, no ale zawsze. Zapewne pa- i tak, mała ciekawostka, zapewne pamiętacie, niektórzy z was, którzy grali w Baldur's Gate'a, Demilicza imieniem Kangax. Najpotężniejszy chyba przeciwnik e, w ogóle z Baldur's Gate'a dwa, silniejszy od ostatniego bossa. I przynajmniej dla mnie. I e, wyrzucając najlepszy pierścień w grze, rzecz jasna. I to zadanie jest w pewnym sensie nawiązaniem, takim smaczkiem. A dlaczego, to już wam pokazuję. Na miary tego domu dostaliśmy w Orzamarze od krasnoluda w gospodzie. E, notatki zabrane martwym lub przerażonym awanturnikom skierowały cię do tych niepozornych drzwi. Dom jest oznaczony monogramem V M. Kontynuuj. Żadnej odpowiedzi, choć w środku pali się światło. Chcę porozmawiać o historii Gaxkanga. Bez tego nie odejdę. Dzień dobry, chciałbym porozmawiać z Wilhelmem Modenem. Patrz, widzicie? Gaxkang, czyli jest pewne nawiązanie. Dobra, dzień dobry, chciałbym porozmawiać z Wilhelmem Modene, Modenem. Nie ma reakcji. Przychodzę porozmawiać o historii Gaxkanga, bez tego nie odejdę. Drzwi... Po chwili drzwi się otwierają. Tak, drzwi są otwarte. Zapiszemy jeszcze raz. Gaxkanga.
Jesteś szarym strażnikiem, zgadza się?
Innymi słowy, zamieniono dwa człony.
Dziwne, że zdecydowałeś się na taką wizytę w czasie plagi. Chyba przyzwyczaiłem się do odwiedzin innego rodzaju poszukiwaczy.
Przyciągają, przyciągają ich twoje opowieści, a później wszelki ślad po nich ginie.
<laughs> Ci, którzy mają dość sprytu, odnajdują pozostawione przeze mnie znaki, a później ja znajduję ich. <laughs> Ale ty, ty już świecisz jaśniej niż żagiew na wieży Ishar. Obserwują cię oczy osób bardzo wysoko postawionych, szary strażniku. Nie zdołam się przy tobie ukryć. Oto Gaxkang!
Taki mamy Gaxkang nieokiełznany. Nawiązanie do Kangaxa z Baldur's Gate'a.
Zaczynajmy. Robi się.
I teraz musimy z... utłuc chama po prostu. Ściślej mówiąc. No Ogren, ale wiesz, przydałoby się, żebyś atakował. Przydałoby się, żebyście wszyscy atakowali. A ja się zajmę leczeniem. Au! Wynn już nam padła.
Tylko jeden z nas przeżyje. A mnie do grobu nie śpieszno.
Nie podoba mi się taki obrót sprawy.
Będzie łatwo. Trzęsiesz się? Ha! Dobrze wiem dlaczego.
Na szczęście nie jest odporny na paraliż, choć on jest zaledwie sekundowy.
Jasne.
Przemoc jest jednak rozwiązaniem.
Załatwmy to szybko. Tylko jeden z nas przeżyje.
Dobra, lepiej żebyście wy też żłopali coś tam.
A mnie do grobu nie śpieszno.
Póki możecie.
Jak chcesz. Czas się zabawić. Naprawdę ci się wydaje, że masz szansę?
Zmienia postać.
Przemoc jest jednak rozwiązaniem.
Raz rzuca zaklęcia, a raz nie.
Nigdy nie lubiłam tej części.
Naprawdę ci się wydaje, że masz szansę?
No, szybciej. E, od razu też użyjemy większy balsam lodowy.
Nigdy nie lubiłam tej części.
Będzie łatwo.
Dzięki temu staniemy się w większym stopniu odporni na ataki lodowe, których lubi używać.
Tylko jeden z nas przeżyje, a mnie do grobu nie śpieszno. Załatwmy to szybko. Jak chcesz. Załatwmy to szybko.
Nie.
No.
Już nie potrafię tak walczyć jak kiedyś.
Udało się. Ożywieniec Kaxkang w końcu nie żyje. Jego duch został przegnany z powrotem do pustki. No, musicie przyznać, że walka jak na ten etap gry i na tych poziomach nie taka łatwa. Ale mamy najlepszy miecz. E, chyba najlepszy miecz, zaraz zobaczymy. On właśnie wyrzuca wyjące ostrze. Dwa do przebicia pancerza, sześć do ataku, trzy do obrażeń od zimna i trzy miejsca na runy. Hmm, hmm, hmm. Jest na poziomie mojego aktualnego, czyli skazi krwi. Ale chyba jednak nie będę używał. Gdyby ktoś nie miał D L C i nie miał właśnie skazi krwi, to by powinien, po, powinien właśnie używać wyjącego ostrza. A jeśli ktoś idzie w dwie bronie i ma D L C e, szczyt wojownika, to gwiezdnego kła i wyjącego ostrza. O, dziesięć sztuk złota, kwarc, szmaragd, chwyt elementalisty. Wyn, jaki ty nosisz... Jakie nosisz rękawice? Nie masz rękawic. On to właśnie zdobyłaś. Chwyt elementalisty do obrażeń. Od ognia duchowych, zimna natury elektryczności pięć procent. Czyli ci się przydadzą.